Ty sądzisz, że to, co teraz robisz, to jest ciężka praca?
Ona jest ciężka pod tym względem, że bardzo, bardzo łatwo się jest przebodźcować, dużo się dzieje i realnie no my nagrywamy czasami po 12-13 godzin i ona jest męcząca, ale nie porównywałbym jej do żadnej innej pracy, bo każda praca jest męcząca, nie?
Mhm. Na swój sposób.
Więc na swój sposób. Dużo osób marzy o tym, żeby w ten sposób sobie pracować, bo my fajnie spędzamy dzień, to jest nasza praca, tylko że wiadomo, czasami ten dzień trwa 13 godzin, jest to męczące, ale dalej jest to fajny dzień. Idzie się załóżmy na cały dzień do parku rozrywki, nie?
Mhm.
I przez cały dzień w parku rozrywki, pomimo tego, że dobrze się bawisz, to i tak na koniec dnia jesteś zmęczony przez ten park rozrywki.
No tak, tak.
No to na tej zasadzie działa. Nie jest to najłatwiejsza praca, ale też nie jest to ciężka praca. To jest praca, która po prostu pozwala ci się cieszyć życiem.
Ale czujesz, że trochę to idealizujesz?
Możliwe, że to trochę idealizuję, bo wiadomo, nie wszystkie rzeczy, które się robi w filmach, zawsze są jakoś mega przyjemne, bo są jakieś challenge, które tam wychodzą poza tą strefę komfortu, ale no kurde, to jest fajne.
Mhm.
Mnie to jara, no ja na przykład jestem mega zajawkowiczem YouTube'a, nie?
No dobra. Mhm. No tak, no to już wszyscy wiemy tutaj.
Więc jakby ja wam zawsze powiem, że to jest zarąbista praca, bo ja to kocham.
<laughs> Mhm.
A Karol sam nawet powiedział, że najważniejsze w życiu jest robić to, co kochasz i dostawać jeszcze za to pieniądze.
Tak, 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 tak.
Więc no, więc to jest...
No właśnie.
Ja jestem za to przewdzięczny, że mogę w taki sposób sobie pracować.
Mm. Czy jest to w takim razie opłacalna praca?
No na pewno, no.
Czy czujesz zmiany jakieś już realne takie, jeśli o to chodzi na przykład?
W sensie na ten moment jeszcze nie, ale generalnie, no to wiadomo, że to jest opłacalna praca, nie?
Mhm.
Jesteś na tyle popularny, masz tak duży clout, tak dużą społeczność, że firmy płacą ci pieniądze za to, żeby zareklamować się u ciebie, no to fajnie się za to zarabia i to są niesamowite pieniądze, więc na pewno jest opłacalna.
Mhm.
Na pewno jest bardzo opłacalna.
Mhm.